Cześć, nazywam się Karolina Adamczyk i uwielbiam robić na drutach. E, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o moich ulubionych, e, sprawdzonych akcesoriach dziewiarskich, e, takich, których używam od lat i pewnie parę słów o takich, których, e, które mam, ale używam e, rzadziej, może mi się e, mniej sprawdzają, ale to nie znaczy, że nie sprawdzają się komuś innemu. Aby robić na drutach, nie trzeba mieć dużo tych akcesoriów, <clears throat> aczkolwiek one z czasem ułatwiają albo umilają nam pracę i nasze dzierganie. I tak jak na początku naprawdę wystarczy igła i druty, <clears throat> to wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia i z czasem chcemy mieć coraz więcej tych rzeczy, które nie, nie tylko są przydatne, ale często są bardzo ładne. Na początek moje ulubione pudełeczko. I w tym oto pudełeczku przez e, wiele lat mieściły się praktycznie wszystkie akcesoria dziewiarskie, e, których używałam i które mi były potrzebne. I do dzisiaj jest moje ulubione, takie podręczne. Gdzieś wychodzę na dzierganie, to z reguły biorę to pudełeczko, bo wiem, że tam będę mieć podstawowe rzeczy, które, <clears throat> które mogą mi się przydać do realizacji wszystkiego, co robię. Co ja tu mam w środku? Pudełeczko już jest wysłużone. Już tutaj mam je pewnie z dziesięć lat. Dostałam je od kolegi na, jakim, na jakimś wyjeździe, <laughs> właśnie jako takie, takie przydasie. I w tym pudełeczku mam podstawowe akcesoria, które, które są potrzebne. Przede wszystkim <clears throat> malutkie nożyczki. Nożyczek mam sporo, ponieważ jest to coś, co, co przydaje się, żeby obcinać końcóweczki. Te nożyczki są bardzo malutkie, były dołączone do tego pudełeczka. Robiłam nimi pompony, wiadomo, nie tylko odcinanie nitek, ale właśnie robienie pomponów gdzieś w samochodzie. Przydaje się coś takiego. <clears throat> Poza tym w pudełeczku mam agrafki, cztery czy pięć takich zwykłych agrafek, które e, służą do zdejmowania oczek, na przykład w rękawiczkach, jak e, robię rękawiczki. Kilka igieł dziewiarskich w różnych rozmiarach. Moje ulubione igły to są takie metalowe. E, Często one mają złote oczko. Nie zajmują dużo miejsca, więc mam je, mam je tutaj w różnych rozmiarach. Markery.
Trochę takich najzwyklejszych markerów dziewiarskich, zamkniętych kółeczek. Tu mam akurat serduszko w różnych rozmiarach, bo nigdy nie wiadomo, co mi się przyda. A więc mam garstkę takich markerów w pudełeczku, końcówki żyłek KnitPro, bo takich drutów najczęściej używam, i kluczyk do żyłki. I to pudełeczko. To przez wiele lat było wszystko, czego potrzebowałam. Poza, poza drutami, bo i do wykończenia, i do poobcinania nitek, i robię pompony na palcach, więc do robienia czapek, rękawiczek czy skarpetek, to wszystko, wszystko mam w tym pudełeczku. Wszystko mam w tym pudełeczku, więc to jest takie moje ulubione. I mogłabym w tym momencie skończyć, bo wszystkie dodatkowe akcesoria, które Wam dzisiaj pokażę, to już są rzeczy ekstra. Czyli moje podstawowe must have to jest to, co mieści się w tym pudełeczku, a wszystko ponad to, a trochę tego mam, bez tego mogę się obyć. Ale jestem typową dziewiarką i poza jakimiś zakupami włóczkowymi to ogromną przyjemność i frajdę sprawia mi czy kupowanie takich pięknych, wyszukiwanie akcesoriów, czy później korzystanie z nich, bo one umijają, <clears throat> umilają mi pracę. I takim moim numer dwa, takim odkryciem z zeszłego roku, ale nie, ale w tym momencie to już nie wyobrażam sobie żyć bez, te, bez tego, to są woreczki projektowe. Woreczki projektowe, które, które robi Lusia, Lusia Knits, i sprzedaje je u Justyny, u Lowieczka Pasmanteria. Kupiłam sobie taki jeden woreczek, drugi dostałam w prezencie, tak naprawdę ten kupiłam z pandzią, drugi dostałam w prezencie przy okazji nagrania u Lusi, więc Lusiu bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję. I dlaczego tak bardzo lubię te woreczki? Po pierwsze mają fajną wielkość, wchodzi tam projekt, nawet sweter. Najfajniej jest, jak jest to jeden projekt, czasami mam dwa projekty. <clears throat> Jest ściągany na sznureczek, więc można w miarę to zamknąć. Ma rączkę, nawet można sobie powiesić woreczek na ręce i w ten sposób przerabiać. I to, co tak jak dla mnie wyróżnia z, z innych woreczków, oprócz tego, kurczę, okrągłe, stojące dno, super, mega praktyczne, to w środeczku, tak zrobimy, W środeczku są trzy kieszonki. I te trzy kieszonki są idealne, żeby przechowywać tam na przykład drugą parę drutów, jeśli do danego projektu potrzebne są dwa rozmiary, albo jeśli w woreczku na przykład, nie wiem, na weekend zabieramy dwa projekty, a wiadomo, że jeden to za mało. Szydełko, też super przydatne do, do jakby wszelkich zaciągnięć. <clears throat> Jakieś drobiazgi. Ja w takim woreczku przechowuję jeszcze saszetkę z takimi drobiazgami przydatnymi. Tak naprawdę to jest powtórzenie tego, co mam w pudełeczku. Tutaj jest akurat saszetka z zestawu drutów. One super się sprawdzają. I tak samo nożyczki, markery, igła, podstawowe rzeczy, które zawsze trzymam sobie w woreczku. I uwaga, drugi projekt, drugi V I P, więc mam drugą saszetkę. Jak biorę sobie na kanapę jeden proje-, projekt, przerabiam, to od razu biorę sobie cały woreczek i tam też wiem, że mam nożyczki malutkie, igłę. Chociaż akurat ja nie do końca przepadam za tymi igłami z żyłką, że wolę te metalowe całe, no ale akurat tutaj mam mm, kilka markerów, zatyczki do żyłek, kluczyk. <clears throat> Mam dwa woreczki i na pewno kupię trzeci, bo ja niestety nie umiem się, chyba już tego w sobie nie zmienię. Nie będę robić jednego projektu na raz. Po prostu to chyba już jest część mnie. Próbowałam wiele razy i trzy projekty to jest takie optimum. Myślę, że i czuję, że mi brakuje trzeciego woreczka, bo jak gdzieś się pakuję, to dwa projekty lądują w jednym woreczku. Nie jest to rzecz niezbędna, taki woreczek, ale jest bardzo, bardzo praktyczna. Co jeszcze ja tam trzymam? Miarka do drutów, ponieważ większość projektów, z których, większość drutów, z których przerabiam, nie ma oznaczeń, bo są to bardzo stare druty KnitPro, wtedy jeszcze druty metalowe nie miały oznaczeń, więc miarka była taka standardowa. Nawet nie wiedziałam, że druty mogą mieć oznaczenia. W drugim woreczku jest druga miarka i już wiem, że przydałaby mi się trzecia, bo to jest coś, czego wiecie, usiądę i później szukam, czy na pewno mam druty w odpowiednim rozmiarze. Więc druty w zestawach drewniane mają te oznaczenia, metalowe chyba nowe też mają, ale druty, które mam w większości przez kilka lat, <clears throat> które zbieram od wielu, wielu lat, nie mają tych oznaczeń. Centymetr lub miarka dziewiarska. Mam zwykły centymetr, przydaje się wiadomo, który nie wiem teraz gdzie jest. E, mam taką miarkę, ona jest fajna, bo jest, e, zwija się, ma przycisk O, ona się zwija do środka, to jest yy, akurat miareczka KnitPro. Ja wylicytowałam a, w zeszłym roku na aukcji dla WOŚP taki duży zestaw akcesoriów KnitPro w sklepie Amicus. Tam była taka licytacja, ja wylicytowałam, między innymi była tam taka miarka. Ona jest super, ma wadę, mianowicie przy tych centymetrach krawieckich, przy centymetrach krawieckich zero jest na samym początku miarki, tutaj nie jest to na samym początku miarki. O, i to już jest troszeczkę problematyczne, dlatego że jak chce się, jak chce się coś zmierzyć od początku, to, to trzeba pilnować, szukać sobie tego zera. A centymetr krawiecki zaczyna się od, od krawędzi i to jest łatwiejsze. Gadżecik, ale no lubię takie gadżety. Gadżecik, który kupiłam sobie u Gabo Wool, to jest, uwaga, alpaka z miarką w ogonku, e, czyli coś, co przyznam się, że nie używam z niej, jej zbyt często, ale jest, e, stoi u mnie na półce, cieszy moje oko i jak naciśniemy na brzuszek, to miareczka się zwija. Urocze cudeńko, coś takiego milutkiego. Ogonek z miareczką, alpaczka. No jest to coś, wiadomo, nie potrzebujemy tego. Co mi się jeszcze przydaje? Takie wygięte i to są mm, druty do warkoczy i teraz oczywiście one mi się przydają. One mi się przydają wtedy, kiedy dziergam warkocze. Ostatnio nie dziergałam warkocze zbyt często, ale jeśli przerabiam warkocze, to tylko z tymi drutami do warkoczy. Można je kupić w zestawach, w kilku rozmiarach i to jest super. Wiadomo, że jak przerabiamy na drutach cztery i pół, to możemy użyć drutu do warkoczy w rozmiarze cztery milimetry i tak dalej. Nie trzeba mieć pełnej rozmiarówki, ale fajnie, jak mniej więcej rozmiar tego drucika jest zbliżony do rozmiaru, którym akurat przerabiamy. Mam takie rureczki. To są rureczki od KnitPro. To są rureczki, które służą do ochrony drutów drewnianych wtedy, kiedy je gdzieś zabieramy. Polega to na tym, że tutaj w tą gumeczkę, akurat mam projekt na drutach drewnianych, z tyłu w tą gumeczkę wsuwamy druty i one są już tutaj zabezpieczone. I jeśli ja włożę je do torby, później do, nie wiem, gdzieś tam do samochodu, to one nie złamią mi się tak łatwo. Rzadko dziergam na drutach drewnianych, ale właśnie jak już dziergam, to używam tej rureczki, tej osłonki. Myślę, że sama bym nie kupiła tego, nie jest to jakieś super przydatne dla mnie, ponieważ większość drutów, jakich mam, to jest metalowe, ale ponieważ były w zestawie, to, to, to okazało się, że czasem nawet używam. Nożyczki. Nożyczek mam dużo. Nożyczek mam dużo różnych, w każdym kącie, właśnie w każdym woreczku, w każdym pudełeczku mam nożyczki. Mam ich dużo.
E, teraz pilnuję, mam je porozkładane w domu w takich miejscach wysoko, żeby wiadomo, dzieciaki nie dosięgały <clears throat> w jakichś tam szafkach, ale mam trochę tych nożyczek, mimo że to jest tylko przecięcie jednej niteczki. E, lubię też, jak są ładne. Nożyczek mam sporo. Nawet ostatnio pokazywałam takie zdjęcie, na którym było, e, było ich więcej, e, bo chyba sześć czy siedem par takich malutkich nożyczek, właśnie takich e, typu czy do haftu, <clears throat> no takich do robótek ręcznych. Ja mam tutaj taką, o, taki pojemniczek, taką szklaneczkę, którą mam w szafce i tutaj są podstawowe akcesoria, których nie używam zbyt często, czyli są to na przykład jakieś grube szydełko, druty do warkoczy, coś, po co sięgam od czasu do czasu, jest w mojej witrynce wyżej, kolorowe, fajne rzeczy. Są to między innymi takie agrafki dziewiarskie, duże, i ja używam je tylko i wyłącznie do zdejmowania oczek w rękawach dziecięcych. One wtedy mniej więcej mają taki obwód, więc szybciutko zdejmuję oczka na jeden rękawek, drugi rękawek, wszystkie oczka mi się mieszczą. Nie da się wtedy przymierzyć takiego sweterka, jeśli oczka są zdjęte na taką agrafkę. I generalnie nie jest to coś super przydatnego, tak mi się wydaje, jeśli ktoś zdejmuje oczka w skarpetkach na wierzch stopy, no to może się przydać. Ja akurat przerabiając skarpetkę zostawiam e, oczka na żyłce, więc też nie potrzebuję, więc nie jest to coś, czego używam często. Mam e, i nie to, że nie używam, ale używam sporadycznie. E, urządzenia do pomponów. Szybciej robię pompony na palcach. Na tych urządzeniach pompony wychodzą od razu równiejsze, e, ale jeśli chcę zrobić pompon szybko, to robię go na palcach i później przecinam i wiadomo, muszę później troszeczkę więcej czasu włożyć, żeby on był równiutki, ale chyba tak wolę. Nie lubię tego nawijania na to. Pompon nawijam na palce, przewiązuję i przecinam. Jeszcze więcej markerów. Markery pewnie jak każda dziewiarka mam w różnych kątach pochowane. Tutaj znowu moje ulubione kolorowe kółeczka. Lubię, jak są metalowe. Te akurat są plastikowe, mam trochę metalowych też. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego lubię, jak są metalowe. W jednym zestawie mam taką listwę magnetyczną i one są tam poprzyczepiane. Może dlatego, nie wiem. W filmie o moich ulubionych drutach mówiłam Wam szczegółowo o tym etui więcej. Jest to etui, które kupiłam u Darii Need for Knit od Muud, etui V O S. I tak, dlatego już nie będę, nie będę szczegółowo mówić, ale jest to taka e, harmonijka, w którą e, zmieściło mi się dwadzieścia pięć par drutów ze stałą żyłką.
Dlatego bardzo cieszę się, że je kupiłam, bo naprawdę trochę zorganizowały mi, zorganizowało mi moje dziewiarskie życie, ale nie jest to, wiadomo, coś niezbędnego. Coś, co teraz już lubię, musiałam się troszeczkę przekonać. Są to żyłki do odkładania oczek, na przykład rękawów. Tu mam akurat długość z rękawa, czyli jeśli przerabiam sweter od góry i chcę odłożyć oczka na rękaw, to mogę sobie taką żyłeczkę wbić na końcówkę druta i przeciągnąć. Dlaczego musiałam się przekonać? Bo spodziewałam się, że to będzie szło tak super gładziutko i szybciutko, a tak naprawdę te oczka trzeba jednak cierpliwie, przynajmniej w moim przypadku, i powol-, powolutku ponasuwać. Więc nie jest to tak, że wkładam i wsiu, wyciągam, tylko muszę z cierpliwością je ponasuwać. Ale później jak już nasuwam, zdejmuję drut, zawiązuję, oczka są odłożone na żyłce, więc tak naprawdę jest to coś super przydatnego. Fajne też do tego, że <clears throat> kiedy przerabiam body swetra, mam też dłuższą żyłkę, taką, przekładam połowę oczek body na taką żyłkę i mogę swobodnie przymierzyć sweter bez obaw, że pogubię oczka. Tą żyłkę taką pastelowo-różową dostałam w prezencie przy jakimś, przy jednym z zamówień u Justyny Lowieczka Pasmanteria, więc bardzo dziękuję, bo tak używam jej. I jeszcze kupiłam sobie w Motkomanii takie piękne pudełeczko. I tutaj jest też taka super różowa żyłka. Służy do zdejmowania oczek. Można bez tego żyć. Ale jak yy, wkurza Was przekładanie oczek, to, to można się rozejrzeć. Golarki do swetrów. Yy, mam dwie. Jedna jest Addi. Yy, zgubiłam niestety od niej taką osłonkę, więc muszę bardzo ostrożnie już jej używać. Drugą kupiłam sobie, yy, druga jest ładowana. Jest taka okrągła, trochę jak U F O wygląda. Jest teraz rozładowana, więc nie pokażę, jak pracuje, ale yy, służy do golenia swetrów. Mm. Ta ma taką wadę, że bardzo szybko się rozładowuje, jest na baterię, ale widziałam ostatnio, yy, że pani, yy, pani Basia, yy, Atelier zero dwadzieścia dwa, nie, yy, pani Basia z Atelier dwadzieścia dwa poprosiła męża o dorobienie tutaj kabelka sieciowego i myślę o tym, że to może być super rozwiązanie, ale w międzyczasie testuję drugą ładowarkę. Ona, kupiłam ją na Allegro, nie była zbyt droga i jest ładowana na kabelek, więc troszeczkę wydłuża to jej pracę. Najlepiej ogolić taki sweter dwiema, Dwiema golarkami, czyli i jedną, i drugą, bo wtedy ich wydajność jest taka, że można za jednym posiedzeniem ogolić sweter. Nie mogę powiedzieć, czy polecam którąś z tych golarek, ponieważ mam za małe doświadczenie. Addi i First Austria. Dwie takie golareczki. Jedna w takim typowym, standardowym kształcie, druga okrągła. Golarka, wiadomo, przydaje się. Golarka się przydaje. Kupiłam sobie ostatnio jeszcze grzebyk do moheru. Próbowałam coś nim wyczesać. Nie wiem, czy potrafię dobrze to zrobić. Musimy jeszcze się polubić. Nie skreślam go, zobaczymy. I to byłoby chyba na tyle z drobnych akcesoriów. To jest motowidło, czyli parasolka. Ja taką piękną, e, drewnianą dostałam w prezencie od męża kilka, kilka lat temu. Jest piękna przede wszystkim, tak? Drewniana, ma taki fajny e, design rękodzielniczy. E, służy do przewijania motków. I coś, co kupiłam sobie stosunkowo niedawno, e, czyli taka porządna, duża, drewniana nawijarka KnitPro. I tutaj znowu Lusia mnie podkusiła. Poprzednia nawijarka wyzionęła ducha. E, to była taka stara bardzo nawijarka, miała, o, jest napisane na niej rok produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Ona była dołączona do zestawu z maszyną dziewiarską Moda dwadzieścia trzy, którą też kiedyś e, troszeczkę się bawiłam. <clears throat> Ma tą wadę, że pięćdziesiąt, tylko mały motek, pięćdziesięciogramowy, mo-, można było na nią nawinąć. No tutaj niestety już e, złamała się <clears throat> korbka i rzucała motkami. Próbowałam okleić ją tutaj taką taśmą skórką, żeby zwiększyć tarcie, żeby może <laughs> nie rzucała tymi motkami. Musiałam jakby pracować cały czas, jak nić się na niej układa, ale służyła mi przez wiele lat. I jak już ona wyzionęła ducha, to zainwestowałam w taką dużą. Nie jest bez wad, pięknie nawija motki, ale nie jest bez wad, ponieważ jest duża, trzeba przymocować ją do krawędzi stołu, po pierwsze, a po drugie, nawijając początek motka, również trzeba robić to czujnie. Ja teraz już mam taki wypracowany system, gdzie parasolka, gdzie, <clears throat> gdzie nawijarka, ale początek muszę robić powoli, czasami podtrzymuję sobie nić, więc nie jest do końca tak, że, że od razu nawijam szybciutko motek. Nie wiem, czy to jest wada tylko tej nawijarki, czy nie wiem, czy każda większa nawijarka tak ma, ale początek motka, yy, znaczy nie tyle, że chodzi o to, że już musiałam yy, dojść, skąd ma nić dokładnie dochodzić, jaka ma być pozycja motowidła względem nawijarki, bo u mnie okazało się, że to ma znaczenie. Yy, więc jest duża, ale jest też cichutka bardzo.
To jest chyba jej największa zaleta i kręcenie tą korbką jest bardzo przyjemne, bo czuć tutaj jest taki ciężarek, jest fajnie wyważona, piękna, super. Tu jest yy, taka guma i tą gumę można, yy, można wymienić, jeśli ona się yy, jakby rozciągnie za bardzo. W instrukcji jest napisane, że w momencie, w którym nie pracujemy, żeby ją nie zostawiać na nawijarce, tylko żeby ją zdejmować. No i taki zestaw, parasolka i nawijarka, no to służy do tego, żeby motek w precelku, piękny motek, który zazwyczaj kupujemy, przewinąć w takie, przewinąć w takie urocze ciasteczko. No. I jakby to, co zauważyłam, to o ile zawsze przewijanie motków było dla mnie, e, e, no trochę musiałam tak, że a, muszę przewinąć motki, to teraz jak mam ten e, mój zestaw wymarzony, czyli parasolka i nawijarka, to jest to dla mnie takie przyjemne, takie och wow, będę przewijać motki, kręcenie tą korbką, patrzenie jak rośnie to ciasteczko, nic mi nie spada, nie ucieka, to jednak jest duża przyjemność. No ale wiadomo, nie potrzeba ani nawijarki, ani, ani parasolki, żeby przewinąć motek z precelka. Można zrobić to, nie wiem, przy pomocy krzesła i ręcznie nawinąć, więc to też nie jest coś, co, co jest nam potrzebne i takie niezbędne. Tym bardziej, że są to duże rzeczy, więc trzeba gdzieś się przechowywać. Blokery do skarpet. Te blokery kupiłam u Natalii na Sztuki Studio i są metalowe. Ja zazwyczaj nie używam, nie używałam blokerów do blokowania skarpet, bo żakardowe skarpetki po prostu rozkładałam sobie na płasko i one wystarczająco się rozciągały i wyrównywał się wzór, nie potrzebowałam żadnych blokerów, a bardzo rzadko robię skarpetki ażurowe, więc nie było mi to potrzebne. Dla mnie największa zaleta tych blokerów to jest to, że skarpetki bardzo szybko na nich schną. Jest tutaj przewiew, one nie są położone i jeden wieczór i suche. Więc teraz już suszę skarpetki na blokerach, ale jak robię większe pranie, to tylko jedną parę. Jedną parę na blokerach albo sobie zmieniam, jak jedna już przeschnie. A te, na pewno jak ktoś przerabia skarpetki ażurowe, to fajnie mieć blokery do skarpet. Do żakardowych według mnie nie są tak niezbędne, ale mam te metalowe, kupiłam i jestem z nich, i jestem z nich zadowolona. Ale też nie jest to coś, co, co trzeba mieć, bo skarpetki tak samo, nawet ażurowe, można sobie na macie do blokowania yy, rozłożyć, poprzypinać szpileczkami. <clears throat> A jak już jestem przy To yy, moja mata do blokowania. To są takie duże puzzle. Kupiłam je też wiele lat temu yy, jako mata pod urządzenia do ćwiczeń, chyba coś takiego. Mam takich puzli sześć, więc można już naprawdę dużą rzecz na nich zblokować. Można na nich zblokować duży szal. Przy... Wbijam w nie normalnie igiełki. Nie były drogie, nie są to takie małe puzelki jak do blokowania, takie maty typowe. One są duże, więc trzeba gdzieś znaleźć sobie miejsce. Mają sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, więc gdzieś tam pod łóżkiem czy za szafą trzeba na nie znaleźć miejsce. Ale są super, mam je już wiele, wiele lat i chyba kosztowały coś około sześćdziesiąt złotych, więc bardzo mi się sprawdzają i używam takich zwykłych szpilek do przypinania. Tylko kolor taki trochę odblaskowy, ale to dlatego, że nie było wyboru. Podsumowując, jak bym miała wybrać najważniejsze moje akcesoria dziewiarskie, to mieszczą się w tym pudełeczku i nic więcej nie potrzebuję, <clears throat> ale wiadomo, ogrom tego, co Wam pokazałam, umila mi dzierganie. I to już wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Ściskam i do następnego razu.